Sensacje wieków, czyli historia prawdziwa. Grunwald, rok tysiąc czterysta dziesiąty. Wojska zakonne już od świtu czekały na rozkaz wielkiego mistrza. Rozkaz jednak nie nadchodził. Ciszę raz po raz rozdzierało tępe dudnienie. Dodajmy, nie było to dudnienie bębnów nawołujących do walki.
Papieren! Papieren, Sie bitte!
Wielki mistrz Ulrich von Jungingen skrywał tajemnicę, która być może przeważyła o losach wojny polsko-krzyżackiej.
Nicht sprechen nikomu, ale mam eine große chroniczne Obstrukcję.
Nie było wątpliwości. Krzyżakom kończył się papier.
Wo ist Papieren? Scheiße!
Wiadomo było, że krzyżacy nie ruszą do boju bez wyraźnego rozkazu swojego mistrza, więc w pełnym rynsztunku i palącym słońcu stali i stali, a Ulrich siedział i przebąkiwał.
Hilfe! Hilfe!
Ale nikt nie słyszał coraz bardziej słabnących bąknięć Ulricha. Gdyby owego lipcowego dnia znalazła się choć jedna rolka, losy dwóch narodów mogły potoczyć się zupełnie inaczej.